Dziękuję, pani poseł. Jeżeli chodzi o tę salę, to sobie pilotuję jakoś, daję sobie radę. Chociaż nie wiem, czy dalej mi tak dobrze pójdzie, bo zapraszam do głosu pana posła Grzegorza Brauna. Koło Konfederacji.
Czcigodny Panie Marszałku, Wysoka Pustawa Izbo, szczęść Boże, Panie, Panowie Ministrowie. Panie Ministrze, cieszę się, że widzę Pana, bo my tutaj w naszym kole popadliśmy w takie stany lękowe, że może Pan jest jakąś postacią fikcyjną, jakąś kreacją, wie Pan, Ministerstwa Cyfryzacji, jakimś fantomem, którego nam pokazują w telewizji, ale Pan się zmaterializował tutaj dzisiaj w tej sali, więc nie chcę stracić okazji. I po pierwsze chciałbym się dowiedzieć, czy pan podobnie jak pański szef obecny, a poprzednio młodszy kolega z BZWBK we Wrocławiu, czy pan też tak bez lęku i drżenia patrzy w tę perspektywę, dla nas mroczną perspektywę powiększania długu publicznego? Pan premier powiedział, nie zawahamy się. I to było w jego ustach, tak zrozumiałem, to miała być dobra wiadomość. Nam włosy stają dęba. Mam nadzieję, że i panu tak, by się zjeżyły. Proszę mi opowiedzieć, czy pan bez lęku zwiększa dług publiczny, czy może z lekką bojaźnią i drżeniem? I ostatnia kwestia, bo może nie będzie więcej okazji. Czy dalej jest pan owładnięty myślą o odebraniu Polakom gotówki, czy to już panu przeszło, panie ministrze? Czy to jest projekt przyszłości, czy Polacy zostaną bez grosza przy duszy, z plastikową kartą albo chipem gdzieś tam wetkniętym? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
Zapraszamy pana.